Mikrofon od wiceprzewodniczącego Platformy Tomasza Siemoniaka. Szanowni Państwo, mi jest niezmiernie miło się z Państwem spotkać w dniu dzisiejszym, czyli tak naprawdę już na ostatnim finiszu tej kampanii wyborczej, która jak widać nie jest kampanią łatwą i przewidywaliśmy to, że ona będzie bardzo trudna i że będzie brutalna na siłę, na różne argumenty raczej takie dyskredytujące osoby niż na rozmowę merytoryczną. Tak jak obserwujemy, nie mamy możliwości podczas tej kampanii konfrontacji na argumenty programowe, bo posłowie z opcji rządzącej nie chcą uczestniczyć w debatach. Nie wiem dlaczego, pewnie boją się. Ja bardzo chętnie bym uczestniczyła z każdym, jeżeli by była taka tylko możliwość. Ale chciałabym tutaj do Państwa oczywiście zwracać się z takim apelem o to, żeby rzeczywiście mobilizować się do tych wyborów trzynastego października z takim przesłaniem patrzącym bardzo daleko, nie myślę, w przyszłość, bo my musimy tutaj nie myśleć o dniu dzisiejszym i o sobie. Programy wszyscy znamy i wiemy, jakie mamy założenia i to, co popsuł PiS przez te cztery lata, doświadczamy również już na własnej skórze, w szczególności samorządy, bo jeszcze może osoby indywidualne poza przedsiębiorcami mniej, ale samorządy tutaj bardzo tego doświadczają. I to, jaka będzie Polska za te kolejne cztery, ale dziesięć dwadzieścia lat, bo my musimy patrzeć dalekosiężnie, myśląc o swoich dzieciach, o, o swoich wnukach, że mamy tutaj y, pracować na, y, na coś, co w naszym kraju będzie nowoczesne, będzie otwarte na Europę, na współpracę z tą Europą i będziemy państwem, które będzie na tej arenie międzynarodowej rzeczywiście bardzo doceniane, a niestety tak teraz, y, tak teraz nie jest. Myślę również, że, że to jest też bardzo trudny teren, w którym my mieszkamy, zresztą Państwo też tego doświadczacie, jak wiele osób boi się przyznać, że może głosować na Platformę, jak wiele osób boi się przyznać nawet, że chciałoby gdzieś pójść, gdzie są posłowie z Platformy Obywatelskiej. Ja sama doświadczam również tego, że od czterech lat na wiele uroczystości służb mundurowych, policji, Straży Pożarnej, Straży Granicznej, również związanych z nadleśnictwem, nie jestem zapraszana. Wręcz przepraszam, jest zakaz, żeby zapraszać czy mnie, czy posłów innych z Platformy Obywatelskiej. Dzisiaj również miało miejsce uroczystość otwarcia Rozbudowy Straży, Państwowej Straży Pożarnej w Suwałkach, rozbudowy, która była już kontynuowana sześć lat temu, jeszcze za czasów wcześniejszego komendanta, pana Dariusza Sawickiego, który mocno zabiegał. Myśmy go wspierali, projektował. To ja pamiętam, jak, jaką on niewielką pracę wykonał w tym wymiarze, żeby chcieć pozyskać po, po pierwsze najpierw teren, a potem projektować i uzyskać pozwolenia na tą, na tą budowę. Niestety też nikt nie został zaproszony, no to, że tam ja nie byłam, to zaproszona, to oczywiście już przeszłam do porządku dziennego, ale że prezydent tego miasta, gospodarz tego, tego terenu nie jest zapraszany równa, również na uroczystości, to to jest skandaliczne. Powiem Państwu, że to jest naprawdę, my musimy mieć odwagę, to już jest ten czas, że, że ja apeluję do wielu osób, z którymi rozmawiam, żeby się nie bali, bo naprawdę nie ma się czego bać. My, my żyjemy póki co w wolnym, demokratycznym kraju. To, że ta demokracja jest mocno zachwiana, to, to czujemy. Widzimy, jak funkcjonują nie, struktury prokuratury. Ja tego doświadczam, doświadczyłam. Wszystko jest umarzane, niczego nie wszczynają, więc y, nie mamy tutaj co liczyć na to, żeby ta ścieżka była w jakiś sposób tutaj <clears throat> udrożniona i, i otwarta dla nas, ale my wszyscy musimy to ludziom uświadamiać, bo na początku mówiono, a co to jest sądownictwo, co to jest Trybunał Konstytucyjny, nas nie dotyczy. Dotyczy nas teraz. My teraz i wielu innych ludzi i przedsiębiorców tego doświadcza i mówi, rzeczywiście, my teraz to odczuwamy, jak to, jak to wszystko wygląda. Jeżeli na to pozwolimy, że, że będą te podziały jeszcze bardziej, bardziej, że tak powiem, wykopywane między, między tymi, co rządzą, a tymi, którzy są po drugiej stronie, bo jeżeli nie jesteś z nami, to jesteś przeciwko, więc nie, nie możesz tutaj na nic liczyć, na, na wsparcie. Dlaczego samorządowcy są zastraszani, żeby nie zapraszać też posłów z innych opcji politycznych, czego po osiemdziesiątym dziewiątym roku nigdy nie było. Wszystkie różne, różne opcje rządziły i każdy miał do siebie szacunek, bez względu na to, jakie miał poglądy, jakie miał programy, również jakie wyznanie. Nikogo to nie obchodziło, każdy miał do siebie szacunek, bo każdy ma prawo myśleć inaczej i mieć swoje poglądy i mieć swoją wiarę. Ja się odnoszę zawsze do każdej tej z osób szacunkiem. Teraz tego nie ma. Jakby komuś zależało na tym, żeby tu jeszcze te podziały pogłębiać, które tak naprawdę no, mogą doprowadzić do jakiegoś nieszczęścia. To, to trzeba sobie zdawać sobie z tego sprawę, bo jeżeli już w rodzinach jesteśmy podzieleni, tak jak tutaj zaznaczał również pan przewodniczący, to tak może dojść również we wszystkich różnych środowiskach i to jest bardzo niebezpieczne, bo my żyjemy w lokalnych środowiskach i chcemy tutaj wspólnie pracować, działać i robić wielkie projekty na rzecz rozwoju tego miasta. To, że samorządność jest zagrożona, To również to podnosimy i nie zgadzamy się, bo to był największy sukces po osiemdziesiątym dziewiątym roku wolnych wyborów właśnie, właśnie ta samorządność i oddanie władzy na najniższe szczeble samorządności. Teraz to wszystko jest centralizowane. To my walczyliśmy, czy walczyli nasi poprzednicy, nasi, nasi, że tak powiem, ojcowie czy, czy ludzie z właśnie z Solidarności o wolną Polskę, żebyśmy wracali do tego, co było właśnie e, trzydzieści pięć czterdzieści lat temu, to cofamy się po prostu. Ja naprawdę tutaj nie chcę przedstawiać jakby programów, które są dla nas bardzo ważne, ale przede wszystkim ideę tego, co może nas czekać i żebyśmy my potrafili tak, no, przemawiać do innych osób z grona naszego właśnie w ten sposób, że muszą sobie zdać sprawę, że to, te wybory są ważne dla przyszłości właśnie naszych dzieci, naszych wnuków, to jak to państwo będzie wyglądało, jak będzie funkcjonowało, bo odkręcanie tego wszystkiego to nie jest rzeczą prostą, nawet tego, co przez te cztery lata zostało popsute. W każdym obszarze byśmy wymieniali od, od szkoły, od oświaty, przez zdrowie, przez infrastrukturę, przez wszystko. To po prostu to jest już ogromna praca, jest do wykonania, ale jeżeli pozwolimy na to, żeby to zostało zniszczone jeszcze przez kolejne lata, to naprawdę to będzie kosztowało nas bardzo, bardzo dużo, a szczególnie nasze, nasze pokolenia, nasze, nasze dzieci. To naprawdę nie możemy do tego dopuścić, nie możemy na to pozwolić i proszę wszystkich Państwa, byście przekonywali, znacie swoje środowisko, znacie swoje otoczenie, a chociaż jedną osobę, która ma jakąś wątpliwość albo waha się, żeby z nimi rozmawiać, bo ja wiem, że tylko przez rozmowę możemy do ludzi dotrzeć. Nie żadne programy, nie żadne Facebooki, to jest bardzo istotne, ale do takich ludzi, z którymi trzeba rozmawiać i do których docierają dopiero bezpośrednie kontakty, trzeba ten wysiłek podjąć. Mamy jeszcze ten czas. Ja właśnie z tego miejsca w tym dniu teraz do Państwa apeluję, żeby podjąć takie rozmowy, przekonać chociaż jednego niezdecydowanego i, i, i namówić go na te wybory trzynastego października tego roku. Dziękuję bardzo.